Cześć, w dzisiejszym odcinku, tak jak chcieliście, mamy mikrofalę. Nie kupowałem jej na złomie, gdzieś od kogoś dostałem z Afriko, także sprawdzimy, co ma w środku. Jak widzicie, talerz jest, ale waga całej mikrofali z kablem to 10 kg równe. Jakbyśmy posprzedali na złomie po 60 groszy, teraz jest, to byśmy mieli 6 zł. Przy okazji chciałbym pozdrowić mojego szwagra Marcina, który nie mógł się doczekać rozbierania mikrofali. Także Edek, pozdrowienia dla Ciebie i dla chłopaków. Filmik jest dla Ciebie. Będziesz mógł w końcu zobaczyć, co w środku jest mikrofalówki. Osłonę mamy ściągniętą. Teoretycznie, powtarzam, teoretycznie mamy rozładowaną, ale w praktyce to nie wiadomo, więc jak nie pierdolnie, to mnie pierdolnie. Dobra, to co? Biorę się za porozpinanie przewodów. W tym wentylatorze już mamy miedź, także miedź będzie do odzysku. Mamy wyciągnięte, to jest chyba magnetron, jeżeli mnie nie myli wzrok. Leci na bok. Co my teraz tu mamy? Tu od żarówki będzie do wydłubania prawdopodobnie mosiądz, ale to zobaczymy, jak to rozwalimy. No i mamy wyciągnięty transformator. Tu mamy styki. Zaraz zobaczymy, czy są ze srebra, tylko je wykręcę. Delikatnie spiłowałem pilnikiem, ciecz probiercza i patrzymy. Zmienia kolor. Widać, nie widać, nie widać. Zaraz zobaczymy, żeby było widać. Ja widzę, że jest czerwoniutkie. O, i wy teraz też widzicie. Jeszcze wam tu zrobię, żebyście widzieli, żeby mi nikt nie powiedział, że to nie jest srebro, bo to jest srebro. Tak nam się prezentuje po rozebraniu. Że tak. Zważymy go sobie przed rozebraniem, albo jeszcze teraz sprawdzimy, czy to jest miedź. Od razu. Ciężki jest. Nożyk. Oj nie, <laughs> haha, aluminium. Także bida, bida, bida. Oj, miedziucha z tej cewki ładnie nam się rozwija i mamy pierwszą miedź dzisiaj. Pyk, włosy są. Tu mam dwa takie styczki i tu stykają. Prawdopodobnie też w środku będzie sreberko. Zaraz zobaczę, otworzę tylko jeden. Tak jest, są styki. Tu mamy płytkę. To chyba jest przekaźnik i sprawdzę, czy to jest przekaźnik, bo może to będzie srebro. Tu miedź wezmę I tak jak mówiłem, tutaj mamy malutki groszek na miedzi. Także sobie to odłupiemy i wyjmiemy z tego miedziuchę. Tu silniczek, może będzie miedziuszka. Tu tak samo. Tu w tym mamy taki kawałeczek miedzi. No i został taki kawałek plastiku. Zobaczymy. W środku jest miedź. Jest miedź, dobra, super. No, miedzi nam troszkę przybyło. Co my tu mamy? Tu mamy na takie zaczaski, więc to byśmy mogli wyciągnąć w ten sposób, a tu mamy zaprasowane, więc można by to za pomocą małego śrubokręta może podnieść. Kurde, nie kliknąłem nagrania, nagrywania. No i rozebrałem ten magnetron bez nagrania, no ale wyszło nam kawałki miedzi. Miedzi, miedzi, miedzi. O, nie, to jest miedziowana stal, czyli to tu. To, czy to będzie to samo? Tak jest. I to stal. Dobra, to do stali, to do stali. Czyli mamy taki kawałek miedzi. To idzie do miedzi. No dobra, to też stal. Czyli został nam tylko ten transformator. Jeszcze nie przykręciłem sobie imadła, także zaraz sobie dam imadło tutaj i natnę tylko łyk kawy. Wasze zdrowie. Jeszcze zanim go natnę, zważymy go 3,30 kg. Więc natniemy sobie z tej strony, z tej strony i spod spodu. Mam nadzieję, że starczy mi. Wystarczy. Regulacja jest. Dobra, biorę się za cięcie. Mam rozbity. Uj. Ładnie wyszło. Wciągniemy teraz uzwojenie. Góra, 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 góra i mamy. Szkoda, że nie miedź. No i można też w ten sposób. Każdy sposób jest dobry, żeby odzyskać towar. Tu już mamy stal. Dobra, pójdzie tak jak teraz do aluminium. No i zostały mi tylko przewody.
Ale przewodów nie będę korował teraz. Zrobię sobie tylko ten gruby, te cienkie sobie odłożę na bok. Dobra, polecimy z podsumowaniem tego odzysku. Na początku złomik 7,5 kg. Pokażę w środku ten drobny złom wrzucony, żeby nie było, że cegły porzucałem, czy coś takiego. 60 groszy, 4,52 dodaję. Daruję sobie pojemnik na aluminium. Mam aluminium po 5 zł, daje nam złoty 63. Dodajemy. Teraz jak mamy 5 zł, to może tą płyteczkę 23 grosze dodajemy. Tu mam ten mosiądz, jest trochę pobielanego, jeszcze z tej wtyczki. Też mamy mosiądz pobiał, trochę żółtego, ale zważymy to wszystko razem po 18 zł, 25 groszy dodajemy. I tak, teraz te przewodziki, nie wiem, po 5 zł załóżmy 48 groszy. Ja i tak sobie je obiorę, ale policzmy, żeby było do pełnego rachunku. No i teraz miedź w miksie bodajże 36 zł, to jest 4,61. No i do tego jeszcze mamy zwitek miedzi z tych przewodów. Dodajemy, mamy 5,40, to jest 12,51 plus trochę sreberka będzie do odpalenia. Także nam odzysk wyszedł jak wyszedł. Miedziuszki trochę przybyło, miedź jest droga, także spoko. Że jak się podobało, możecie dać łapkę w górę. Zapraszam do subskrybowania i komentowania. Lecimy dalej z filmami. Pozdro.